Yeah, he's in.
What's with you? Lady give you a happy ending? Is that any way to address the
I talked to the chief this morning.
Kable?
Badge ceremony's next week.
Congratulations, boss.
Hey.
Siemaneczko, moi drodzy, jak samopoczucie? Za chwilę Sylwester, będziecie otwierać szampana, będzie fajnie. I kolejny nowy rok przyjdzie. I teraz chciałem podsumować w związku z tym, korzystając z okazji, ten rok. Co to się wydarzyło tutaj? Zobaczcie, tam na ścianie Kenevo Comp, wyżej Kenevo Expert po kolejnych tuningach i teraz będziemy miał jeszcze kolejne tuningi, bo będziemy zmieniali tutaj zupełnie koła na nowe, opony na szersze. Prawdopodobnie kierownicę zmienimy też na karbonową jakąś. Wtedy trzeba będzie też wymienić pedały. Także dużo, dużo zmian tam nadejdzie. Tam z kolei nadejdą Magury MT7, a nadejdą też nowe gripy. Nadejdzie też prawdopodobnie zmiana opon, a zdecydowanie zmiana tarcz, tak? Na takie lepsiejsze. Prawdopodobnie to będzie taki pełny zestaw Magura, Magura, żeby wszystko do siebie pasowało. Jeśli chodzi o hulajnogi, no to w przypadku Klimy tutaj też będziemy instalowali Magury. Tu będą MT5 zainstalowane, ale to na wiosnę, na spokojnie. Teraz po prostu nie było czasu. Będziemy też zmieniali opony na nowe PMT, które niedawno wyszły. Niektóre osoby już zmieniły i chwalą. Także jesteśmy pewni, że jeśli chodzi o PMT tutaj w hulajnogach, to będziemy zadowoleni. Zobaczcie, te PMT po pełnym sezonie spokojnie jeszcze objedziemy kolejny sezon na nich. Także nie zrażajcie się, że miękka opona to się szybko zużyje. Jeżeli będziecie dobrze pompować, nie za mocno i nie za lekko, to będziecie mieli i zasięg, i trzymanie. Także polecam, polecam PMT. Jeśli chodzi o tarczę, moi drodzy, pamiętajcie, że na tarczy nie ma co za dużo wydawać. Mogą być dobre, owszem, tylko że pamiętajcie, że one są bardzo nisko zawieszone. Jeżeli preferujecie off-road, no to prędzej czy później je zegniecie. Ja już kupiłem nową i będę instalował przednią, dlatego że przypadkiem uderzyłem w jakąś wystającą metalową rurkę. Właściwie to był chyba kiedyś znak ucięty w trawie. Także zważajcie, zwracajcie uwagę na to, gdzie jeździcie i jak jeździcie. Jeśli chodzi o zimowanie, to teraz tak. Zobaczcie, 76 na wolcie. W tym momencie ładuję ją, podładuję ją do 80. To samo będzie w przypadku tej. Tej nie możemy akurat klimy włączyć, żeby Wam pokazać, ile tu jest, ale było około 60% baterii, doładujemy do 80. Dlatego, że zimują sobie w piwnicy, w której jest około 15 stopni, a jest to temperatura dopuszczalna, żeby sobie tak zimowały. No ale pamiętajcie o tym, że jeżeli jest za zimno, to to napięcie będzie spadało i ta bateria będzie, że tak powiem, powolutku się rozładowywała. Dlatego warto jest czasami ją doładować, przejechać się, jeśli macie możliwość. Dzisiaj był ciepły dzień, około 8-9 stopni, przynajmniej w Kielcach. Jak było u Was, nie wiem, ale przy takiej nawet temperaturze można się kawałek przejechać, rozruszać to wszystko.
Pobudzić te ogniwa tam do pracy, a następnie podładować, tylko nie na maksa, pamiętajcie, do 80% max i schować z powrotem do przechowywania. Pamiętajcie też, żeby nie stała na sflaczałych oponach. Powietrze lubi ulecieć, szczególnie jeżeli macie dętkowe opony, to tam z tej dętki może sobie powolutku uciekać. Jeżeli macie bezdętkowe, też może, dlatego warto jest dopompować. Polecam Wam jeszcze raz tą pompkę Rega. Patrzcie na HND, czy nie ma promocji. Link w opisie Wam wrzucę. Świetna pompka, dopompujecie raz, dwa do żądanej wartości. Będziecie zadowoleni. Jeżeli nie planujecie pompować hulajnóg regularnie tą pompką, zawsze możecie ją sobie wozić w samochodzie. Może Wam uratować życie w przypadku, jeżeli będziecie mieli jakiegoś lekkiego flaka, zawsze możecie sobie dopompować. To jest uniwersalna pompka do pompowania wszystkiego. Do materacy wodnych, do piłek, do hulajnóg, do rowerów. Co tylko chcecie, możecie pompować, dlatego polecam jeszcze raz tą pompkę REG. Jeśli chodzi, moi drodzy, o rowery, no to wiecie, że rowery to są najwyższej klasy i pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Często mnie pytacie, dlaczego hulajnogami tak często nie jeżdżę ostatnio, albo na przykład czemu nie jeżdżę nimi w terenie. Przede wszystkim dlatego, że ta technologia elektrycznych skuterów, bo to są elektryczne skutery osiągające zawrotne prędkości, to są, moi drodzy, jeszcze bardzo młode skutery. To się wszystko rozwija, to wszystko będzie ewoluowało w ciągu najbliższych 5-10 lat. Na chwilę obecną to jest młoda technologia. Nie można jej w żaden sposób porównywać z takimi e-bike'ami, jak tam wiszą na ścianie. To są e-bike'i najwyższej klasy, moi drodzy. One przejadą po wszystkim i są przystosowane do tego, że mają jeździć po wszystkim. Hulajnogi z kolei na takich małych kółeczkach, owszem, dadzą radę w terenie, ale zawsze przyjedziecie z jakimiś stratami. Albo będą to poharatane felgi, albo poharatane opony, albo poharatane tarcze, albo będzie cała hulajnoga poharatana, bo gdzieś tam się wywalicie. Pamiętajcie, że to są pojazdy elektryczne do przemieszczania się, a najlepiej po asfaltowych drogach, ścieżkach rowerowych, oczywiście z dopuszczalnymi prędkościami. Miejcie to na uwadze, bo ludzie łażą we wszystkie strony. Jeśli chodzi o pozostałe gadżety, moi drodzy, no gadżety to czyli kaski. Kask, zawsze zakładajcie kask, jeżeli macie szybszą hulajnogę. Tutaj Wam prezentuję w tym momencie dwa kaski. To jest kask Troy Design D4. To jest najlepszy kask downhillowy na rynku. To jest z kolei kask Bella, Bell RDH i to jest też bardzo dobry kask, tylko że jest przewiewny. Na chłodniejsze dni zakładam ten, na mniej chłodne, wręcz gorące zakładam ten, bo jest fajny, przewiewny, jest dużo lżejszy też. A pomimo tego, że ten z lewej jest full carbon, to ten jest lżejszy, no bo widać po prostu, że jest mniejszy i dzięki temu też jest lżejszy, ma więcej otworów. Te otwory powodują, że Raz, że jest przewietrzny, a dwa, że jest lekki. Także waga jest porównywalna. Natomiast jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no to wiadomo, że ten DH kask da Wam największe bezpieczeństwo. Przy nawet upadku przy 70 na godzinę no, uratuje Wam głowę. Ten też zresztą Wam uratuje głowę. Pamiętajcie, że lepiej mieć kask, niż nie mieć w ogóle. Znam ludzi, którzy nie jeździli bez kasku i się poobijali i to bardzo mocno. Znam takich, co jeździli bez kasku i bez gogli i w ogóle na przykład stały im się bardzo przykre rzeczy, ale nie będziemy Was straszyć za bardzo, bo pamiętajcie, że największa przyjemność to jest wtedy, kiedy jeździcie. Pamiętajcie o bezpieczeństwie. Pamiętajcie o tym, żeby zakładać jakieś fajne rękawiczki, które Wam spowodują, że będą Wam ochraniały dłonie i nie zetrzecie sobie ich do kości w przypadku upadku. Także zainwestujcie w ochronę, jeżeli zainwestowaliście już w hulajnogę, w te opony, w te błotniki, w te pompki, w to wszystko, to zainwestujcie też w ochronę. Bo każdy myśli, że jest fajnie, ale do czasu, do czasu. Kiedyś, kiedyś upadniecie. Nie życzę Wam tego oczywiście, życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, ale nawet najlepszym zdarzają się pomyłki. Najczęściej zdarzają się wtedy, kiedy jesteście zbyt zamyśleni i rozkojarzeni. No ale co Wam będę powtarzał po 30 razy o tym bezpieczeństwie? Myślę, że większość z Was już w tym momencie wie, że należy uważać. To jest z nami Klima, którą będziemy testowali mocno w przyszłym roku. W tym roku już nie było po prostu czasu. Dostałem ją na koniec sezonu. Zobaczymy, co się będzie działo w przyszłym roku i będziemy wymieniali hamulce, będziemy wymieniać opony. Może też wizualnie troszeczkę ją poprawimy, dodamy jakieś kolorki, ale z drugiej strony może ją tak zostawimy. Czarna też mi się podoba. Jest to lżejsza wersja tej dla tych, którzy właśnie w tym momencie włączyli ten film. 36 kg versus 46 kg. Zobaczcie też rozmiar opon. 10 cali versus 11 cali. Zawieszenie też, to wszystko jest inne. Natomiast na koniec dnia obie jeżdżą bardzo szybko i ta jest bardziej, powiedziałbym, na miasto, na takie przemieszczanie się tutaj po ścieżkach rowerowych, bach, bach, a ta jest na dalsze wypady, bo na takiej możecie nawet zrobić do 120 km, jeśli kupicie jeszcze wersję 40 AH. Tutaj będziemy na pewno zmieniali baterię na większą, wrzucimy 40, a może i 50, tylko że 50 będzie wymagała pewnych przeróbek, więc zobaczymy. Natomiast to tutaj nic na razie nie będziemy robili wewnętrznie. Zobaczymy z czasem, czy zajdzie taka potrzeba. Poza tym te hulajnogi, zobaczcie, one są bardzo podobne. Jeśli chodzi o kokpity, zobaczcie, że kokpity są bardzo podobne, praktycznie jest to samo. Ta jest troszeczkę nowocześniejsza, dlatego że to jest niedawna produkcja, tutaj już z kluczykiem NFC, wystarczy dotknąć kartą i ona się odblokowuje. No, wyświetlacz też jest taki troszeczkę bardziej przejrzysty, czytelny, ale poza tym to jest wszystko to samo. Te hamulce Logana na dzień dobry, jeżeli jeździcie, no to fajne są, ale pamiętajcie, żeby zmienić je na Magury. To jest po prostu to, jak Magura chodzi, jak w motocyklu. Coś pięknego.
Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć na koniec? Będzie dużo testów, będzie dużo testów, będzie nowy Highley, niebawem wersja 4, będą te opony do testowania też wrzucone do klimy. Będzie też kilka hulajnóg od innych producentów, dlatego że nawiązali ostatnio ze mną kontakt i chcą mi wysłać jakieś hulajnogi. Mam nadzieję, że nie tak jak ostatnio, kiedy dostałem hulajnogę, która się nawet nie chciała odpalić od jakiejś tam firmy, już nie pamiętam jakiej, pamiętacie ten film, gdzie ją wykopałem za drzwi. Także ja Wam będę polecał tylko to, co faktycznie działa. Nie będę Wam wrzucał jakiejś ciemnoty. Znacie mnie już trochę. Nie? No dobra. No to tym pozytywnym akcentem. Coś Wam jeszcze chciałem... A, już wiem. Jeszcze Wam chciałem pokazać takiego małego przyjaciela tutaj, który będzie wszystko obwąchiwać i będzie wszystko sprawdzać. Co to? Co to za hulajnogi? Która Ci się bardziej podoba? Powiedz, Hugo. Czy to będzie Viper? Ja bym wybrał Vipera na twoim miejscu. Nie? Pompka? O, pompka chyba Cię najbardziej zainteresuje tutaj. Moi drodzy, jeśli chodzi o pieski, no to najbardziej pozytywne, najbardziej przyjacielskie piesełki. Hugo! Uśmiechnij się do kamery. Uśmiechnij się do kamery. Uśmiechnij się do kamery. Smile! To chyba jednak będzie klima, moi drodzy. No nic, trzeba będzie kupić jakiś koszyk <laughs> i będziemy jeździć. Będziemy jeździć w przyszłym sezonie. Wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Pamiętajcie, nie poddawajcie się, zbierajcie na swoją ulubioną hulajnogę. Tu są dwie moje ulubione hulajnogi i póki co polecam gorąco, bo naprawdę chodzą jak przecinaki. Pamiętajcie o dopompowaniu opon. To jest ważne, żeby nie stała na miękkich oponach, na sflaczałych i najlepiej na prostej kierownicy, dlatego że ten smar w łożyskach, jeżeli nie będziecie długo jeździli, może Wam wyschnąć. Od czasu do czasu zejdźcie, poruszajcie tam je na chwilę, odpalcie, pobawcie się nimi przez parę minut. No niestety, hulajnogi elektryczne nie lubią stać nieużywane, tak samo zresztą rowery. No ale mimo wszystko na rowerach możecie jeździć cały sezon, czy śnieg, czy błoto, zawsze pojadą. No na hulajnogach już ciężej. Także jeżeli je postawicie na dłużej, pamiętajcie o tym, żeby je od czasu do czasu pobudzić do życia, chociaż na chwilę. Ej, mister, bo to jest droga pompka. Wiem, kupiona w promocji, ale tania nie była. O, już myśleliście, że to koniec? A dla wytrwałych jest taka torba, moi drodzy. Jedna niestety, no ale jest. Jedyne, co musicie zrobić, to wpisać w komentarzu, jaką macie hulajnogę i ile kilometrów przejechaliście na niej w tym roku. A jeśli jeszcze dopiszecie na przykład, czy było fajnie i czy Wam się podobało, albo co Wam się nie podobało, no to będzie już super. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo jeżeli nie, to oddam ją Hugo i tak się skończy ten konkurs. Tak się skończy ten konkurs. Tak. Masz tu metkę, masz tu metkę, podgryź im, podgryź im, żeby wiedzieli, że to była u nas. Za wysyłkę płacę ja, także się nie przejmujcie. Po prostu wpisujcie. Pozdro!